Siemandero, witam w kolejnym odcinku z wyzwaniami z McLarena w Need for Speed Heat. Może tym razem się uda, a uda się na pewno. A wiecie dlaczego? Bo w, kole- w poprzednim odcinku, co chciałem zrobić zadania, nie, nie to, źle odczytałem. Tam jest uciekaj przed obławą, zdobądź dwie gwiazdki w fotoradarze podczas pościgu. A ja odczytałem to podczas wyścigu. <laughs> A tu w żadnym wyścigu i w nocy, i w dzień nie ma fotoradarów. To bym mógł sobie jeździć. A tutaj tylko wystarczy tak. Rozbić trzy razy wozy i podczas pościgu zdobyć sobie gwiazdeczki. A to jest bardzo proste. Tylko trzeba policję naciągnąć na pościg. Zobaczmy na mapie, gdzie są. Pojechali tutaj. Jest trochę nie po drodze. Pojawili się, może bliżej jacyś. No nic, chyba trzeba jechać po policję. No i zadanie jest bardzo proste, a ja wtedy cisnąłem wyścigi dookoła, kurde, szukałem fotoradarów. Jedziemy na skróty. Dobra, jedzie policja na nas. Spotkamy się na skrzyżowaniu. Tylko nie wiem, czy jadą górą, czy dołem. I pyk. I zaczynamy zabawę.
Nie udawaj, że mnie nie słyszysz!
Nie ma to jak pogoń za wypasionym wozem, żeby rozkręcić wieczór.
Daj mi jakieś informacje.
Jedno zadanie zaliczone.
Za jakim autem jedziesz?
A teraz musimy rozwalić radiowozy.
Dobra, polowanie czas zacząć. Do roboty.
Ach, zawrócili.
Jedź na pobocze. Więcej nie będę powtarzał. Teraz się ma. Co zrobisz?
Jestem prawie pewien, że widziałem ścigany pojazd.
Trzeba nabrać prędkości, żeby się z nimi zderzyć.
Następny przystanek? Ścigany pojazd zniknął z pola widzenia. Nie wiem, gdzie się podział.
Znajdźcie mi kierowcę i żadnych wymówek.
Zatrzymaj wóz!
Jeden uziemiony, jedziemy po kolejny.
Wóz to kompletny ga... Właśnie znowu zobaczyłem nasz cel.
Jeszcze jeden strzał.
Ej, czy ktoś jeszcze widzi cel? Ja go nie widzę.
Ostatni cel widziano w tym obszarze. Zacznijcie szukać.
Ach.
Mój wóz jest zniszczony.
Drugi uziemiony.
Cel w polu widzenia.
Trzeci jedzie za nami.
Zatrzymaj się na poboczu natychmiast!
O, i czwarty przyjechał.
Znowu go widzę.
O, odważny był, nie zjechał.
Siebie, jeśli będzie trzeba.
Jak widać, naprawdę nie ma się co bać policji. Jesteśmy koło miejscówki, gdzie łatwo ich można zgubić. O. A.
Pewnie wróci gacie, jak zobaczy to bydle we
Uuu. I koniec.
Nasz radiowóz oby inni sobie
Zaliczone.
Gdy mnie
poradzili.
I jedziemy sobie zgubić policję bez problemu.
spytać, to już niczego nie musisz udowadniać. Ale pan B lubi łamać zasady. Oczy dookoła głowy.
Już go nie widzę.
I dziękuję.
Widzicie go?
Zaliczone. Jakie kolejne wyzwania?
Miotły w dłoń i ruszajcie czyścić miasto.
Rozwal trzy billboardy podczas pościgu. A, właśnie rozwaliłem. <laughs> Zbierz dwadzieścia skrzyń czarnego rynku na obszarach opuszczonego centrum handlowego i kosmodromu. Dobra. To trzeba zjechać po pościg i rozwalić jeszcze dwa billboardy. A, i jesteśmy tutaj przy tym kosmodromie, od razu można zbierać skrzynki. Ale nie pozbieramy, bo mamy policję. Muszą odjechać.
Koniec pościgu. Spodziewałam się po was więcej.
Czyli już go nie złapiemy. Cholera.
Odjechali? Odjechali. To zaraz coś zjedziemy i po-, pozbieramy. Z czarnego rynku. Skrzynki. Na dachu czy niżej? Kurde, gdzie jest?
Na mapie pokazuje mi, jakby tu była. Uuu, to będzie mozolne. To chyba to zostawimy na kolejny raz. Albo sobie pozbieram sam. Kurczę, skrzynka na skrzynce, a jej nie widać. O, jest. Pyk, pierwsza. Już widzę kolejną. Dobra, głupie to zadanie. Jedziemy po policję i rozwalamy, rozwalamy billboard. No i git. Tu jest wyskocznia.
Widzę cel poprzedniego pościgu. Bierzmy się za niego.
Wracamy do wcześniejszego pościgu. Tym razem musi się udać.
O, nie celuję. O, ale mnie zarzuciło jeszcze przez samą to.
Najwyższy czas, żeby to skończyć.
O, shit, ale mi zapstawili drogę.
Jesteście tam?
Cierpliwości panuje nad sytuacją.
Trzeba się napełnić.
Muszę się wycofać z tego pościgu. Naprawa tego wozu to nie mój problem.
A jak tu wjechać na tą rampę? Z której strony podjechać? Tutaj stąd. Dobra, mamy.
Ja sobie Ale inni zostają w tyle. Centrala da się
O no nie, jeszcze trafić. Kurde, nie chciałem wywalić.
Wzmocnione radiowozy już jadą. Do roboty.
Jeszcze jeden billboard.
Dobrze jest być tym złym. Sprawiał problemów. Kierowca jest w ruchu. Udało mu się wymknąć.
Chyba się przesłyszałam. Dajcie znać, jak usłyszycie pękające opony na drodze.
Zobaczmy na mapie, gdzie jest jeszcze billboard w pobliżu. Ten zaliczony, ten zaliczony. A i tutaj mamy. Git, jedziemy.
Straciłem tego sukinsyna z oczu.
Kierowca musi być niedaleko. Szukajcie dalej.
Hopla. No dawajcie za mną. Chłopaki.
Do wszystkich. Przerywamy pościg. Cel jakimś cudem uciekł.
Jak przerywam? Jestem.
Czy to nie nasz cel? Wydawało mi się, że już się wystraszył, ale chyba musimy podkręcić atmosferę.
Nikt nie śpi? Dobrze. Wracamy do pościgu za wcześniejszym celem. Do roboty.
Rampa jest z drugiej strony, trzeba się rozpędzić.
Upewnijcie się, że nie ma dokąd uciec.
Macie coś dla mnie?
I zadanie zaliczone. Wracamy się schować.
Inni mają przerwę, czy co? Przyślijcie ich tutaj.
Posiłki jadą. Dajcie z siebie wszystko. Przed wami leży już parę kolczatek. Oby poskutkowały.
No i git. Więc można powiedzieć, trzy zadania zaliczyliśmy.
Czy tylko ja się
To szukanie skrzyneczek to już sobie zostawię poza odcinkiem, bo to będzie mozolne, głupie takie i nudne.
Do roboty! Znajdźcie mi to auto.
Więc dzisiaj szybki odcineczek. I tyle. Do następnego strzałeczka. I cześć.